Pszczelarstwo i to, co otacza nasze pasieki, tak? Ta bioróżnorodność, to powoduje, że dzisiaj pszczoły mają też inne potrzeby niż lata temu. Z potrzeby sektora pszczelarskiego, z takich rozmów w mniejszym gronie, czy spotykając się już na pierwszych szkoleniach lata temu w organizacjach pszczelarskich, w kołach, w związkach, podczas dyskusji. Pszczoły i ci pszczelarze, którzy nie potrzebują żadnego wspomagania, żadnych dodatków, no to są naprawdę dzisiaj szczęściarzami, ale jest ich stosunkowo mało, ponieważ to my, ludzie, tak ingerujemy też w środowisko, w tą bazę pożytkową, która otacza nasze pasieki i to my spowodowaliśmy, że dzisiaj ta pszczoła ma coraz trudniej. Dlatego ma często niedobory, nie zawsze w odpowiednim okresie, kiedy rodzina pszczela potrzebuje, jest dostępny pyłek. Wtedy, aby one spokojnie żyły, bez stresu, no to ten pszczelarz musi zadbać o to, bo inaczej są problemy różnej natury.